Dwa, jeden. I właśnie tak wyglądam. Witam Was bardzo serdecznie w dzisiejszym odcinku. E, dzisiejszy odcinek, e, właśnie jak widzicie, mnie, dosłownie mnie, jest dość specyficznym odcinkiem dla tego kanału. Z tego względu, że od dzisiaj, czyli od, yy, nie wiem, chyba od jutra, znaczy dla mnie od jutra, od jutra dla Was od dzisiaj, czyli od yy, czwartku, rozpoczynamy vlogi. Nie będzie już na tym kanale pojawił się tylko gaming, ale będą też vlogi. Więc yy, co? <clears throat> E, a ogólnie ten film jest taki, że chciałam Wam bardzo, ale to bardzo podziękować za tysiąc subskrypcji, które wbiliśmy w niecałe dwa miesiące, ponieważ zacząłem nagrywać bodajże dwudziestego pierwszego grudnia, a jak to nagrywam, chociaż ogólnie mm, wbiłem tysiąc subów w niedzielę tamtą bodajże, no to nie wiem, który to był, ale niedawno i to nie był dwudziesty pierwszy, więc w, w, no, w dwa miesiące załóżmy. Więc bardzo szybko. Dla mnie to jest po prostu wielka liczba. <clears throat> No i co? To będzie też taki dość krótki odcinek, ale chciałem wam jeż-, chciałem się Was zapytać, żebyście pisali mi w komentarzu, jaki chcielibyście specjal, bo uznałem, że po co mam wymyślać jakiś specjal, który możliwe, że Wam się nawet nie spodoba, że więc pomyślałem, że po prostu Wy możecie mi go wymyślić. No i co? Napiszcie mi w komentarzu, zostawcie subskrypcję, taką jak tutaj na palcu, i łapkę w górę, taką jak tutaj na palcu. Więc co? Dziękuję Wam za oglądanie. Taki bardzo, ale to bardzo krótki i szybki materiał. Z, już widzicie, jak wyglądam, więc bye!